Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek Land of the Vikings. Proszę Państwa, lecimy na przyspieszeniu. Ja mam podgląd na surowce, ponieważ potrzebujemy, słuchajcie, ogarnąć tutaj części broni. No i dodatkowo zaczniemy szkolić sobie już naszych wojskowych, że tak powiem. Powstały tutaj, jak widać, trzy domy, ale to nie koniec atrakcji, ponieważ tu powstają również domki Marketplace i Warehouse. Tak jak to było w starej Pabellandii, tak i tutaj w nowej to będzie się odbywało. Widzę, że mamy zapchany magazyn, ale tutaj muszą najpierw wybudować ten jeden. 151 kłód, 40 desek, 220 kamienia, już mniej <laughs> i 170 bloków, prawie 7000 monet, 524 jednostki jedzenia i prawie 390 osób mieszka w naszej wiosce. Zadowolenie na poziomie 80, więc nie jest źle. No a my możemy przystąpić, słuchajcie, do szkolenia. No i najpierw wyszkolimy tych lekkich tutaj wojowników, Train Troops. No i właśnie. Tutaj potrzebujemy tarczy, potrzebujemy lekkiego pancerza, no i 4 sztuki srebra. Wybierzmy sobie w takim razie jakichś młodych ludzi. Żeby ich szkolić, potrzebujemy, słuchajcie, szybkości oraz siły. Myślę, że Giermont to będzie pierwszy. My mamy wyszkolić 5, ale szkolić naraz można rzekomo 8, więc spróbujemy tak wybrać i wybrać mądrze. I sprawdźmy. No jakoś tak tutaj dalej <laughs> to nie wygląda to obiecująco, ale weźmy może Isgerd. Co my mamy dalej? Kolejny Isgerd. Ale tutaj wydaje mi się, że to będzie lepszy wybór. To będzie 3. O, 4. 27-latek. Mhm. A to może kogoś młodszego jednak weźmy też, bo to się przyda. 5, 6, 7 i tutaj 8. I to będzie trwało, słuchajcie, 2 dni. 8 na 8. Train. Ale tak jak powiedziałem, my mieliśmy wyszkolić 5. To niby tacy młodzi, a wyglądają jak staruszkowie. Ile ty tam masz? 18, to jest 18-latek, Matko Bosko. Naprawdę? No dobra, a w tym czasie, jeżeli chodzi o Kowala, to zaprzestańmy robić tarcz.
No i tutaj potrzebujemy węgiel, potrzebujemy żelazo. No i żelaza mamy 148 sztuk, jak na razie węgla 71, więc nie ma tragedii. No, tylko żeby tam chcieli robić, nie? No dobra. Tak czy inaczej czekamy. Nasi tutaj wojownicy niech się szkolą, a my tymczasem możemy poprzydzielać sobie do marketplace'u, tutaj i do warehouse'u. Więc tu będzie ok. No oczywiście jeszcze chciałbym drogę podpiąć. To będzie raz. Tu niestety otoczyłem to drogą, ale no otoczyłem to w taki sposób, że niestety mało miejsca mam na dekorację. To nic, jakoś sobie poradzimy. O, no i dobra. I na razie czekamy. Na razie czekamy, a w tym czasie czekajcie, bo tutaj co... A, winter is coming, the merchant ship has arrived. Poważnie? Statek przypłynął? A, rzeczywiście, patrzcie. Ale to ten jest tego merchanta. No dobra, zobaczmy, co przywiózł. O, ciuchy, wełnę, ryby, białe mięso. O, to białe mięso, powiedzmy, mógłbym kupić. Aż 12 przywiózł. <laughs> Zwykłe mięso, ale zwykłego mięsa my mamy 126 sztuk. Skórę. Jak stoimy z... O, skórę to my możemy nawet sprzedawać. Natomiast ciuchy... No mamy trochę tego. 19. No, myślę, że to mogę kupić. Nie ma problemu. Natomiast słuchajcie, my możemy również wysyłać nasze statki. No i teraz... Oj. No i zaraz sobie popatrzymy na to, ale na razie to muszę tutaj kurczakom dać trochę ludzi. Pod altem mogę sobie popatrzeć, ile mam pracowników, tak? Ilu. I dla przykładu tu już widzę, że do młyna trzeba jednego. Ok. Co to tam dalej? No, dalej tak na pierwszy rzut oka to jeszcze do chatki rybaka, ale to wynika z faktu, no właśnie, że łódź była w naprawie. Okej, no dobrze. To teraz tak, wracając jakby do tematu. Send trade ship i możemy wybrać statek. Mam dwa statki handlowe i możemy automatycznie wybrać załogę.
No i teraz tak, my potrzebujemy na statku 20 jednostek jedzenia, więc można, powiedzmy, załadować te 20 ryb i używać tego jako właśnie żarcia. Oni potrzebują też browara. Browara potrzebują, tak? A my browara mamy ile? 60 sztuk w sumie. To gdzie ten browar jest? Czekajcie, bo nie widzę. A, okej. No dobra, nie widzę tego. No, możemy dla przykładu teraz ładować sobie. Beer is essential to keep the crew happy at sea. O, no to ciekawe. No ale dobra, możemy dla przykładu wybrać trochę żelaza. Tutaj widzimy, jak dużo możemy tego załadować, jeżeli chodzi o wagę. Żelaza też nie chcę się jakoś tak strasznie pozbywać. Ze względu na fakt, że... A może, wiecie co, może żelaza to w ogóle nie będę brał, bo to jest ciężkie, a można by wybrać coś innego. Dla przykładu można sprzedać trochę zimowych ciuchów. Co tam jeszcze? Można sprzedać trochę materiału. A, tu już za dużo. No i... No w ten sposób byłoby dobrze. Ale co z tym piwem? Bo nie wiem, skąd mam wziąć ten browar, nie? Ciekawa sprawa. Czyżby jęczmienia mi zabrakło? Możemy sprawdzić. Jak tu wygląda sytuacja? No bo tak, jeżeli chodzi o browar, no mam 60, tak? Zapasy są. Tutaj, jeżeli chodzi o browar ogólnie, no to nie wiem, o co tam chodzi. Tak szczerze powiedziawszy. O. A, statek muszę wybrać, sorry. No i tutaj rybcie jeszcze załadować musimy. Use as food. No i ciekawa sprawa, bo nie wiem, jak tutaj, kurczę, z tym browarem. Trade duration.
A, dobrze, już widzę. Aha, czyli generalnie <clears throat> to piwo to się zwiększa względem jakby tutaj tych dni, tak? No dobra, tylko musimy go jeszcze raz załadować. To teraz tak, to były ciuszki. To było 20, załóżmy. Tutaj mamy orientacyjną wartość, tak? Jeszcze mógłbym coś tam doładować. <laughs> Ten materiał był brany, tak? O, w ten sposób. I możemy statek wysłać. Pyk. No i teraz co? A, widzicie, tutaj supply. A, czyli tu możemy jeszcze. Okej. Ale dlaczego to? Aha, dobrze. Czekamy na załogę prawdopodobnie. Waiting, tak, czekamy na żeglarzy. No i dobrze. Elegancko. No dobra, to można przyspieszyć ten czas nieco, żeby popatrzeć, jak ten statek się tam ładuje. O, już tam żeglarze na statku siedzą. Coś tak opornie im idzie to zebranie się do kupy. <laughs> Dobra, sześciu siedzi. No i dobrze. O, elegancko. Co tu się stało? Ach, znowu. No i dobra, pięknie żagiel rozłożyli. No i wypływają, słuchajcie, i wypływają. Ciekawe, czy na te łodzie rybackie będą uważać, czy też nie będą. Zaraz się okaże. Można nieco przyspieszyć. O! No i tak składają i rozkładają. No, ale wypłynęli akurat kiedy śnieżyca. Uuu, ten to będzie miał chyba pecha. Albo i nie. O, farciarz. No, to trzeba przyznać, to farciarz. No, żegnajcie, marynarze. <laughs> Dobra, a my wracamy, słuchajcie, do roboty naszej, ze względu na fakt, iż tutaj trenują nasi wojacy dzielnie, proszę bardzo, jak sobie trenują elegancko. No to przyspieszmy, niech ich tam szybciej ta nauka idzie.
Ze względu na fakt, iż no, będziemy potrzebowali wytrenować jeszcze łuczników. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tym razem potrzebujemy... Aha, my tutaj na jednego łucznika to potrzebujemy aż 3 części. Ulala, no to będzie lipa. No to będzie lipa. A tutaj, jeżeli chodzi o te grupy, które się szkolą... O, to już mamy 8. No dobra, trzeba chwilowo poczekać, słuchajcie. Ja widzę, że narzędzi nie produkują. Węgla mają 11 sztuk, natomiast żelaza jedna sztuka. Czyli ktoś daje ciała i nie donosi. No i ciekawe, kto jest taki mądry? Tu jest raptem 18, 19 sztuk, czyli cała reszta prawdopodobnie siedzi w magazynie. No, pola już nieczynne. No, tutaj 25 sztuk żelaza. Tu 86, bardzo dużo. No i właśnie, no i o co tutaj chodzi? No ale i tak czy siak musimy czekać. Proszę Państwa, zacząłem tutaj wyburzać domy i stawiać te dobre domy. No i tutaj postawiłem 2, 4, 6, 8, 9 takich domów. Później będę wyburzał te dwa i stawiał takie. <clears throat> Więc jak na razie jest ok. Natomiast tutaj te trzy domki, które stoją, one zostaną właśnie <clears throat> takie jak widać. Czyli poor house. Te tutaj będą wyburzone, te będą wyburzone, w to miejsce staną inne domy. Zobaczymy, czy takie typu brda, czy staną te domy tutaj. To się okaże. Jak na razie temat ogarniamy. Mamy 8 wojowników, którzy dzielnie powinni bronić naszych tutaj, naszej osady, naszej wiochy. Pytanie tylko brzmi, gdzie oni się kuźwa podzieli? <laughs> It is the defense point in the village. O. No dobra.
5 części broni mamy. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj z budową domów. Jeden już stoi. Ja będę potrzebował im również ogarnąć, słuchajcie, kwestię drewna opałowego. I wydaje mi się, bo tutaj mi się domek nie zmieści, to może właśnie to miejsce do przygotowywania drewna opałowego tutaj wejdzie. Powinno. I dobra. No, żeby daleko nie musieli ganiać, tylko tutaj niech sobie przygotowują. Myślę, że będzie dobrze. O! Nasz statek powrócił. Tutaj widzę, że mamy problem w tawernie. I już nie mamy. A gdzie ten... Aha, nie mamy statku jeszcze. Nie powrócił jeszcze. Odkrył tam coś, jakąś krainę. No i okej, dobrze. O, tu u Kowala widzę, że się niedobre rzeczy dzieją. No to... No, żeś ty synu. No popatrz, no. Klikniesz ty się? Dobra. Jest dobrze. 366 osób mieszka. A, już 365, komuś się dedło. No i dobra. Statek przybył. Elegancko. Bardzo ładnie. No dobrze, jak tam te części broni? Cholera, no te części broni to tak kurczę się strasznie długo robią. Narzędzia praktycznie się wcale nie robią. No i to jest problem. Ja bym to w ogóle wyłączył jak na razie. Niech robią tylko te części broni. I możemy już w sumie szkolić dwóch łuczników, tylko pytanie, czy to się opłaca, żeby ich teraz akurat szkolić. Możemy, no zobaczmy, kogo będziemy tam mieli. Też chcę kogoś młodego. I tutaj potrzebujemy, słuchajcie, szybkości oraz szczęścia. No to tu byśmy mieli Ragnara i Lagertę.
Kobieta też może być łucznikiem, czemu nie? Dobrze, trenuj. No to zawsze później mniejsza ilość tych łuczników do wytrenowania będzie. No dobra, to byśmy mieli. Our merchant ship is back. Dobra. 959 srebra ogarnęliśmy. No to fajny handelek. Ponad 8000 mamy. Dobrze, słuchajcie. Wydaje mi się, że można zajrzeć do drzewa życia, bo mamy 9 punktów do rozdania. Tak to teraz się prezentuje, drodzy Państwo. No i zobaczmy. Tutaj mamy więcej ziół możemy zbierać. A tutaj te totemy można odblokować. Natomiast ja cały czas szukam możliwości, słuchajcie, <laughs> zautomatyzowania zatrudnienia. Tutaj ta kustomizacja statku handlowego to mnie za bardzo nie interesuje. Nie w tej chwili przynajmniej. A tu no nigdzie nie widzę, żeby można było automatycznie pracowników zatrudniać. Tutaj mamy ścieżkę tą wojskową, no ale ja na razie rozwijam się, jakby tak można by było powiedzieć, przemysłowo. Szkoda, że tam dalej nie można ogarnąć tematu. Tutaj mamy jakieś serce z wykresem cardio, czyżby coś ze zdrowiem związane? Prawdopodobnie tak. Możemy w to wejść. 4 punkty, słuchajcie. Tutaj o, mamy coś takiego. I co to jest? Increases the death rate upper limit from old age. Wow, ale tu aż 14 punktów, słuchajcie. No to sporo. Dobra. More wood is collected when trees are cut down. No to też by się mogło przydać, ale nie mam tylu punktów, bo zostały mi raptem 2 punkty. No dobrze, to trzeba chwilę poczekać. No chyba że wykorzystamy, słuchajcie, na tę prędkość statków, ewentualnie na prędkość poruszania się naszych osadników po drogach. Chyba osadnicy byliby lepsi, ale ja na razie zachowam sobie te punkty, niech tak będzie. Jak wygląda sprawa z surowcami? No tutaj mamy, tak jak widać, jak na razie zero tych części broni.
Więc trzeba czekać. Dobra, z ciuchami nie ma problemu. Ja bym jeszcze zobaczył u krawców, ile tam osób pracuje. O, no trzeba zatrudnić u jednego i u drugiego. Dobra, to raz, to dwa i niech sobie działają. Wełna i skóra mnie interesuje w tej chwili. Wełny mamy w bród, skóry jeszcze więcej, więc nie ma tragedii. Jest dobrze, naprawdę. Pancerze są, ciuchy są i zadowolenie. Feels cold. No to sobie narąbiecie drzewa, to będzie wam ciepło. House is cold. No to już nie moja wina. Mają gdzie to robić. Tutaj jest jeden, proszę bardzo, gdzie można sobie drewna narąbać, a kłody są. No i tutaj mamy... O cholera, już jest zapełniony ten magazyn. Ja cię kręcę. No dobra. Trzeba to będzie, słuchajcie, udekorować, a ja to zrobię już, słuchajcie, poza nagraniem. Chodźmy na górę, zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. O, to tutaj trzeba będzie zatrudnić chatki i kamieniołom, tutaj warehouse, no to trochę tych ludzi muszę ogarnąć. A, to nie ten myśliweczek tutaj. Że tak powiem, wiedziałem, że gdzieś dzwoni, tylko nie wiedziałem, w którym kościele. No dobra. A, i do marketplace'u też, bo widzę, że się pozdychało pracownikom. Dobrze. Niech i tak będzie. Tu macie zimno, a tu możecie sobie drewna narąbać. Także to tylko i wyłącznie czyste lenistwo. Chciałbym pościnać jeszcze trochę drzew. Zawsze to trochę więcej kłód, no i będzie można oczywiście część przeznaczyć na deski, część przeznaczyć ogólnie do budowy, no i część oczywiście na drewno opałowe. Desek nie ma. Co to Carpenter po prostu przestał pracować, czy... Nie, no tam są pracownicy. Nie rozumiem. Może ze względu na małą liczbę kłód. Dobra, proszę Państwa, tak się to obecnie prezentuje. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie materiału. Zostawcie lajki, zostawcie suby. Sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.